We're over the four oh five right now where officers are.
Żona solo, kutasiarzu!
Pewien stary kurwiarz powiedział mi kiedyś mądre słowa. Nie da rady przespać się z wszystkimi kobietami na świecie, ale próbować trzeba. Jeżeli stercząca pała nie ma sumienia, to jedynym wyjściem na zarobienie na te wszystkie panie jest kasyno, bo tylko kasyno wspiera ciebie, gdy gonisz za marzeniami.
We are almost over the river.
Brother, are you sure about this?
The plan is set. No turning back.
May God forgive us.
Hold steady.
Tower.
Release. Uh, now. Sweeping!
It's a small.
I don't lie.
Jeżeli kiedykolwiek narzekałeś,
And they are.
słyszałeś kiedyś, żeby menel